Czy ten widok jest dla ciebie znajomy? Czy też nie lubisz robić zakupów? Czy targanie ciężkich toreb męczy cię i sprawia ci ból? Na twoich dłoniach pojawiają się odciski i pęcherze, drętwieją ci ręce i boli kręgosłup? Zapomnij o tym już dziś! Od teraz nie musisz już walczyć z ciężkimi zakupami. Skorzystaj z naszego nowego produktu torby Airbag. To możesz być ty! Nasze torby wykonano ze specjalnego włókna polisacharydowego. Dzięki temu zawdzięczają swą lekkość i elastyczność.
Te torby odmieniły moje życie. Jestem szczęśliwa i radosna. Nie mam odcisków na palcach. Dzień dobry, niedawno kupił pan nasze torby. Co pan o nich myśli?
Otóż te torby to cudowny wynalazek. Kiedyś tak mnie plecy bolały, że z łóżka się podnieść nie mogłem. W ogóle budzę się rano i idę znowu spać, bo tak mnie plecy bolały. Ale kupiłem torbę, poszedłem na zakupy, kupiłem kostkę masła i od razu po prostu no, no jak ręką odjął, idę z tą torbą. Wsz- Wszystkie, wszystko, od, od, zero odcisków, prawda? Zero bólów pleców.
Ta torba odmieniła.
Ogólnie no potencja mi się zwiększyła, potencja, libido od razu.
Ta torba, ta torba.
Ta torba odmieniła moje życie.
Zadzwoń już teraz na numer podany na ekranie, a otrzymasz zestaw toreb Airbag za jedyne pięć złotych. Pamiętaj, zwykłe torby idą w zapomnienie. Dzięki nam codzienne zakupy staną się lekkie i przyjemne.
Torby Airbag. Nie czujesz, że kupujesz.
Już pora wstać, wyruszyć z domu, przyjaciela spotkać znów. Miły puchaty, okrągły, bo to mój jest Kubuś, Puchatek Kubuś. Wśród roju pszczół, jak to niedźwiadków ród, Kubuś włazi bez trudu.